Ech. Dzisiaj dzieci idą do szkoły, trzeba ich obudzić. A ty pierwszy wstawaj. E. Nie budź mnie w taki sposób. Bo co mi zrobisz? Nic. A, a tak, tak poza tym, jak oglądacie mnie, już oglądaliście tamte poprzednie odcinki, to one były z inną rodzinką i tamtej rodzinki już nie będzie, ponieważ to jest nowa seria. I tamta rodzinka już nie powstanie, jestem chora i no. I mogę ogólnie tak mówić, że mogę też smarkać czasami i tak dalej. No. Chciałam wam powiedzieć. Tyle, ale wracamy do historii. To ty, nie wiem, usiądź, a ja obudzę dzieci. Dzieci, wstawajcie do szkoły i do przedszkola. Cześć, mamo. Cześć, dzieciaczki. Ania i Hania. Ania i Hania. Odłóżcie pluszeczki do łóżek. Mamo, mi się chce pospać. Ja też. Dziewczynki, czas wstawać. Okularki i okularki. Musicie się jeszcze ubrać. Zaraz wam przyniosę ubranka. Dobrze, bo są w praniu. Dzieci, wstajemy do szkoły. Mamo, jeszcze pięć minut. Nie, wstawaj. I ty też wstawaj. Dobra, Angelika um, i Bartek, wy idźcie się pakować i tak dalej. A Haniu i Aniu, wychodźcie, ja was przybiorę. Dobrze, mamo. A śniadanko będzie? W przedszkolu przecież macie śniadanko. A poza tym... Mm, pralka? O, się wyprało. To będzie twoje. Aniu, to będzie twoje. A Haniu, to będzie twoje. Dobrze, mamo. A pieluszki wsadzę i później je też wybiorę. No to wy możecie już sobie usiąść. Albo nie. Idźcie sobie wybrać zabawkę. Jej! Zabawka! Którą bierzemy? Ja bym wzięła w sumie myszkę. A ja chcę świnkę. Weźmy sobie świnki.
Ania, weźmy sobie myszki. Świnki. Myszki. Możecie wziąć, które chcecie. Ale my chcemy mieć razem. No to weźmy króliczki. No dobra, ale one są brzydkie. Weźmy króliczki. No dobra. No to teraz idźcie czekać na kanapie. Chodź na kanapę. Ale czemu nie na fotel? No przecież mama nam kazała czekać na kanapie. W sumie. Dobra, to ja biorę już plecak. Nie pakujesz się? Jestem spakowana od wczoraj. A, okej. Okay. A po co ci to? No może po to, że dzisiaj będzie fajny mecz. Mój kolega tam startuje. Aha. Angelika, naprawdę niczego nie rozumiesz. Bartek, przestań. No Bartek, przestań. Normalnie, no, no przestań. Gotowi? No. No to chodźcie. Jedziemy. A jakieś śniadanie, coś? Po co ci ta rękawica? Ja ją ci kupiłam przecież na specjalną okazję, na jakieś mecze. A mój kolega dzisiaj gra mecz. Nie, nie będziesz jej brać, bo ją jeszcze zgubisz. Ale no tato, przecież to jest moje. Zostawiasz ją i jej nie będziesz brał. Ale zostawiasz ją i jej nie będziesz brał. Dobra. Macie napoje, a ty na pewno nie chcesz innej butelki? Nie, ona pasuje do mojego stylu. Lubię taką. No jak chcesz. Wodę wam dam do szkoły. Dziewczynkom w sumie nie wiem po co. Ale wypijecie sobie najwyżej w drodze albo coś. W sumie chodzicie do przedszkola, tam zawsze jest woda. Ale najwyżej poprosicie panią, żeby wam na przykład tą wodę wlały do tego i będzie wam się po prostu lepiej piło. No to pa! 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 Pa. Ach, zawsze sama. Idę umyć podłogi. No. No to ja umyję i do was zaraz wrócę. Dobra, już umyłam. Mogę mm, teraz się wziąć w sumie za pranie. Mamy dużo?
No w sumie mogę też coś wyprać, bo dużo jest jakby prania. No, no to trzeba zrobić pranie. No to niech się robi. A ja może na razie mm, nie będę robić obiadu, bo dopiero wyjechali. Ym, więc pooglądam sobie film, ale z moją ulubioną kawusią. Dobra, mam już moją ulubioną kawusię. Teraz idę oglądać film. O, tutaj fajny leci. To sobie go pooglądam. Dwie, dwie godziny później. Och, nawet jeszcze nie wypiłam mojej kawy. Co to robi tyle tych kubków po kawie? Ojeju, muszę je teraz umyć. Dobra, to ja umyję i zaraz do was wracam i będę robić obiad. Chyba przygotuję im po prostu klopsy, czyli takie ala mielone. Um, i ziemniaki. Myślę, że chyba to wystarczy. Dobra, to zaczynam, to zaczynam już gotowanie. Dobra, ugotowałam. Za chwilę powinni przyjść. Już jesteśmy. O, mówiłam. Dajcie buteleczki, ja je dzisiaj jeszcze będę myć. Dacie te butelki? No zaraz, mamo. Dobra była ta woda. No to fajnie, woda zawsze jest dobra. Siadajcie do stołu, bo już obiad jest. O kawusie, moją ulubioną. Przyszykowałaś mi kawusia. No kawusie, fajnie. No fajnie, że kawusie ci przygotowałam, twoją ulubioną. Ym, dziew- dziewczynki, oddajcie mi te zabawki. Ja je na razie położę tutaj, żebyście się po prostu nie zajmowały zabawkami, tylko jedzeniem. Ale mamo, zabawki są takie fajne. Ja wiem, że zabawki są fajne, ale no nie zawsze. Przy jedzeniu musicie mieć zabawkę. No dobrze. No to jedzmy. No. No to kochanie, ty pomyjesz, co nie? No pomyję, pomyję jak muszę. A musisz. A wy odrabiać lekcje. Ale mamo! Powiedziałam, że odrabiać lekcje, bo dostaniecie karę. Za to, że się mnie nie słuchacie. No dobrze, już idziemy. No, mm, przepraszam ogólnie za hałasy w tle, poza historyjką. No, zaczyna, przechodzimy do historyjki. No a wy, dziewczynki, a chcecie się iść pobawić, czy... Czy co?
Yy, no w sumie... Chodźmy się pobawić. No, no to macie te zabaweczki. Dziękuję, mamo. Oj, nie ma za co. A wasz ukochany tatuś pomyje naczynia po obiedzie, prawda? Prawda, prawda. Robimy im jakiegoś pranka? No, ale to jak pójdą, ale jak pójdziemy już spać. Bo teraz to ten prank nie wyjdzie. <laughs> Dzieci do spania, w sensie pierw się myć, a później do spania. Bo już się, bo już się ciemno zrobiło. Dziewczynki, a wy możecie już iść spać, bo wy jesteście umyte. Dobrze, mamo. Dobrze, mamo. No to odłóżcie tutaj swoje okularki. I opaseczki też. Ale my lubimy w nich spać, ale wam się połamią. No dobrze, mamo. No, ale macie być grzeczne, dobrze? Ale jak mamy być grzeczne, kiedy śpimy? Znaczy, no... Normalnie się śpi, więc nawet nie da się określić, czy jest grzecznym, czy nie. Nie wymądrzajcie się aż tak. Poza tym idźcie już spać. Dobrze, mamo. Dobranoc. Dobranoc. No, ale mam referat na trzysta słów. Na kiedy? Na jutro. Dobra. To się pierw umyj, a później możesz pisać ten referat. Ale szybko mi pisz ten referat. No bo przecież jutro rano... Na, na jutro masz? A kiedy go pani zadała? Yy, tydzień temu. Co? No. Nie mogę z tobą. Po prostu nie mogę z tobą. Jak tydzień temu i ty dopiero od teraz sobie to przypomniałaś? Yy, no, no w sumie tak. W sumie tak. Nie. No, no tak. Nawet mnie nie denerwuj. Oddajesz mi konsolę. Ale mamo! Mam nadzieję, dzisiaj nie będziesz spała o dwudziestej drugiej. Po dwudziestej drugiej ma być referat napisany. A jak zobaczę jakąś jedynkę z tego referatu, to będziesz mieć taką karę, że się nie pozbierasz. Ale mamo, co ja mam ci powiedzieć, no? Ja cały dzień coś robię, a ty miałaś tydzień na napisanie referatu i teraz go piszesz. Mądre, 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 mądre. Ale mamo, no. Nawet mi już nie mów mamo.
Mamo, tu mam takie tajne przejście. Niestety on się tutaj nie zmieści, bo jest za wielki. Ale na jakieś telefony czy coś by się zmieścił. Albo na pieniądze. Napisałaś? No mamo, jestem dopiero w połowie. trzysta słów i w połowie. Czy ty masz dopiero sto pięćdziesiąt? No może nawet i mniej, mam chyba ze sto. Nie. Ty już, ty już zrobiłeś zadanie domowe? Yy, tak. Mam nadzieję, że zrobiłeś, bo ostatnio było B Z z zadania domowego. Ale zrobiłem. No to siadaj. Dobra. Dobra. A ty pisz. I chciałam ci powiedzieć, że tej twojej konsoli nie będziesz mieć przez najbliższy tydzień. Mamo! Co, jak dostaniesz jedynkę, to przez dwa tygodnie. Ale nie dyskutuj ze mną. Mamo, no proszę, oddaj mi go. Będzie piątka. Nie udawaj, przecież wiem, że udajesz. Znam cię od czternastu lat. Ale przecież ja mam czternaście. No właśnie, no właśnie. A teraz pisz to szybko i idź spać. Godzinę później. Ach, już w końcu to napisałam, teraz tylko to spakuję. No, spakowałam i idę spać. Śpisz? Nie śpię. To dobrze, odłóżmy to. Bierzemy okularki? No weźmy, no bo przecież bez nich nie będziemy jakby nic widzieć. A opaski? No, no. Ojej, zapaliłam niechcący. Prawie by się wydało. No ja wiem, ukryjemy mu tą piłkę, co? No. Zabierzmy ją gdzieś. No okej. Chodźmy. Dobra. Tylko mów ciszej. Cicho, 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 cicho. Damy go do kominka i rozpalimy kominek. Zwariowałeś? Jeśli jak on by się o tym dowiedział, że my to zrobiliśmy, to miałeś szlaban na dwa miesiące. A może i nawet więcej. Dajmy to tutaj. Hop. O, dobra. Trochę widać, bo trochę wystaje. Ale trudno, nie zauważy. <laughs> Zrobimy coś jeszcze? No raczej. No raczej. Porzucajmy jego rzeczy. <laughs> <laughs> Tą lampkę też. A to dajmy tu. Książki. <laughs> I tego nietoperza. Nietoperz. Dobra, chodź, chodź. Musimy iść spać. No, bo się jeszcze zorientują, że to my. Dokładnie. A może jeszcze coś pościągamy z naszych półek? No a po co? No a po co? No po to, żeby się nie... żeby się... żeby myśleli, że to, że to nie my. Dobry pomysł, to pościągajmy... O nie! To pościągajmy te dwie rzeczy i tyle. No. Dobranoc. A, nie to peska musimy wziąć. Trochę ciężko teraz jest ten bałagan. No ja wiem. Hmm. Co tu się stało? E? Co tu się stało? Mamo! Dzieci! Tu jakieś pobojowisko przeszło? No nie wiem, jak wstaliśmy, to to już, to tak już było. Co? Posprzątajcie to. Spróbujcie to posprzątać. Dziewczynki! Tak, mama? Czemu tu są nasze rzeczy też porzucane? Hmm. Mama, kto to zrobił? Dziewczynki, a czy to przypadkiem nie byłyście wy? Nie, mamo, my byśmy takiego czegoś nie zrobili. Po co byśmy mieli takie coś robić? One kłamią. Wiem. Dziewczynki, dostajecie karę. Ale dlaczego? Gdzie są wasze żabafony? E, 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 zgubiliśmy. Jak to zgubiliście? No nie wiemy, gdzie są. Dziewczynki, przestańcie kłamać. Gdzie są żabafony? No już. Ale mamo, nie dasz nam kary. Oczywiście, że wam dam. Ale mamo, my takie słodkie jesteśmy. My tak nie chcieliśmy tak zrobić. Nie nabiorę się. Dostajecie karę. Hmm. Hmm.